Ja o nastroje w szatni chciałem zapytać tutaj trenera, podpytaliśmy, ale wiadomo, że w szatni najwięcej do powiedzenia mają piłkarze, jaka jest atmosfera, więc jak tam przed tym meczem w Poznaniu się czujecie?
No, atmosfera, jak to po wygranym meczu, dobra, bojowa. Tak jak trener powiedział, radość była troszeczkę mądrzejsza, bo tak jak wszyscy wiemy, no, zainkasowaliśmy 3 punkty, ale to jest jeszcze nic, bo trzeba zdobyć kolejne i kolejne i powoli piąć się w górę tabeli.
Ostatnio po tym zwycięstwie ze Śląskiem Wrocław przyszły 3 kolejne porażki, oby nie zdarzyło się to teraz, prawda?
No tak, jestem daleki tutaj od jakiegoś zaboboniarstwa, także w niedzielę wychodzimy na boisko i walczymy o swoje. No, uda się, to będzie super. Nie uda się, to jedziemy dalej.
Lech jest w tym sezonie drużyną taką troszkę nieprzewidywalną, mającą lepsze mecze i gorsze mecze. To już nie jest ten Lech jak dawniej, który był zawsze pewniakiem do zwycięstwa, no ale mimo wszystko to zawsze jednak jest Lech.
Zgadza się, no, klub z bogatą tradycją, bardzo dobra drużyna, ale myślę, że bardziej powinniśmy się skupiać na sobie i na tym, co my mamy do zrobienia na boisku i co mamy do osiągnięcia. Także myślę, że przede wszystkim skupiamy się na sobie.
Obawiasz się, że możesz mieć dużo pracy na stadionie przy Bułgarskiej?
Oj, no nie myślę w takich kategoriach. Czekam po prostu, co pokaże życie i co pokaże ten mecz, a na pewno będziemy gotowi na wszystko, co tam się wydarzy.
Indywidualnie, gdybyś miał powiedzieć na przykład w Lechu, kogo najbardziej obawiać się może bramkarz drużyny, która tam przyjeżdża?
No tu nie będę tutaj wymieniał tak nazwiskami, rzucał, bo no, na pewno trzeba respektować całą drużynę i brać ją całą za niebezpieczną.
Jak Korona Marek wygrywa, to w tym sezonie 1-0, czyli z czystym kontem. 2 z 3 tych zwycięstw to jakby swoim udziałem w grze, więc to też taka droga, że po prostu dużo od ciebie zależy, żeby te zwycięstwa były.
No tak się ułożyły te wyniki zwycięskie. Nie wiem, no zwycięstwo 1-0 też za nie są 3 punkty, tak samo jak za 5-0, także obyśmy wygrywali jak najwięcej meczy po 1-0. Wiadomo, że to jest troszeczkę nerwówki w tym meczu, bo coś głupiego może się w końcówce zawsze wydarzyć, ale tak się ułożyło. No nie jest tak, że nie chcieliśmy wygrać więcej, no, dlatego szanujemy to, co mamy.
Tylko tutaj wiesz, bardziej pytanie było chyba jeszcze, jeśli Maćku mogę, bardziej chodziło o to, że biorąc pod uwagę Skuteczność chłopaków z Korony Kielce z przodu, no to ty musisz na swoich barkach dźwigać ciężar, bo jeżeli ty zachowasz czyste konto, to jest większa szansa na wygraną, bo jeżeli coś wpuścisz, to już strzelenie dwóch goli może być ponad siłę.
A ty lubisz, Marek, jeszcze...
No zgadza się, zgadza się. Napastnicy zawsze się do mnie uśmiechali, że jak nie puszczę, to nie przegramy. Ja z kolei się śmieję, że jak nie strzelą, to nie wygramy. Także no, taka jest kolej rzeczy. No, mam nadzieję, że gdzieś tam odblokujemy troszeczkę bardziej tych naszych zawodników i postrzelają troszeczkę w tej lidze, bo jak już trafiają, to naprawdę fajnie, fajnie to wypada.
Takie mecze jak ten ostatni, kiedy to Zagłębie, no jednak tych celnych strzałów nie oddawało na twoją bramkę, tej pracy nie było zbyt dużo. Dla ciebie to są takie trudne, bo jednak ta koncentracja musi być taka bardziej niż takie mecze, gdzie gdzieś tam się kotłuje i tej pracy jest więcej?
No tak, faktycznie no strzałów, no to tam chyba jeden był celny, ale było trochę roboty na przedpolu, to też tak nie jest, że nic nie robiłem.
Jeden.
Także gdzieś koncentracja była cały czas zachowana, ale faktycznie no, jak trafia się taki mecz, gdzie faktycznie tej roboty nie ma, w końcówce się trafi, no to są bardzo ciężkie mecze, wtedy <laughs> najbardziej męczy się głowa.